Cześć, z tej strony Michał. Dzisiaj znajduję się na rynku w Lipsku i chciałem pokazać Wam, jaka ciekawostka znajduje się pod spodem powierzchni rynku. Także zapraszam do oglądania. Ok, słuchajcie, tu jest rynek i na samym rynku znajduje się taka tajemnicza winda. Proszę bardzo. Gdzie nią dojedziemy? Do góry chyba nie pojedziemy, co? No ale zobaczycie, co znajduje się tutaj pod powierzchnią rynku. A więc tej płyty. Open the door. Dobra, jedziemy na poziom -2, jak w Seksmisji. <laughs> Słuchajcie, jak w Seksmisji, tajemniczego hasła nie było, ale patrzymy, co się znajduje pod rynkiem.
Zwischenebene.
Was machst du?
Ich mache Video. <laughs> Videorekord. <laughs>
Bahnsteigebene.
Tschüss. <laughs>
Tschüss. Wo fährst du hin?
Ja. Gehst du auch? <laughs> Mała dziewczynka ze mną jechała. Słuchajcie, pod powierzchnią rynku znajduje się, no można powiedzieć metro w zasadzie, taki tunel wybudowany w latach 2007-2013, jak się nie mylę. Zaraz dokładnie wam to sprawdzę.
Ausgang Stadtzentrum Heilstraße.
Dobra. Możemy się tu dostać jeszcze na drugi sposób. Są jeszcze schody, którymi też możemy wjechać na stację. Swoją drogą bardzo fajnie to wymyślili, ponieważ pod Lipskiem leci taki tunel pod całym miastem. No i możemy sobie na samym rynku wyjść właśnie z tego pociągu. Dobra, tutaj możemy się dostać w bardziej tradycyjny sposób. Dobra, zejdę, żeby było szybciej. O, nie pomyliłem się. City Tunnel Leipzig. Nie wiem, czy to dobrze widać. Lata 2007, 2013, proszę bardzo.
Także 6 lat w zasadzie nie istniał rynek w Lipsku. On był wyłączony w zasadzie z eksploatacji, ta cała główna płyta, ponieważ tutaj no, metodą odkrywkową powstawała ta olbrzymia stacja. Zobaczcie sobie ją jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, zejdę jeszcze na dół, co mi tam? <laughs> Ruch to zdrowie, szczególnie po schodach taką metodą analogową, nie? Tutaj przebiegają dwie główne, nie, chyba kilka głównych linii. Dwa główne to my mamy tu perony. No i tu w zasadzie...
Utracono sygnał GPS.
Dobra, jeszcze takie szybkie zerknięcie. Dobra, to tyle. Taki krótki film dzisiaj wrzuciłem dla Was bardziej z ciekawostek, ale chciałem też pokazać, że po prostu w Saksonie zostały wpompowane naprawdę olbrzymie środki z wszystkich funduszy. No i między innymi właśnie powstał ten City Tunnel właśnie w latach 2007-2013, jak mogliście zobaczyć. O, jeszcze dobra, zobaczymy jakie pociągi tutaj jeżdżą, bo akurat słyszę, że jeden nadjeżdża. To jeszcze wam pokażę, a później wyjeżdżam znowu na powierzchnię rynku. Linia S2, Delitzsch. O, to jest takie miasteczko poza Lipskiem. Dobra, to ja wracam na płytę rynku. To chciałem wam pokazać właśnie, że Saksonia wcale nie jest z tyłu, jeśli chodzi o jakieś tam ciekawe rozwiązania infrastrukturalne. Ja byłem w landzie Baden-Württemberg, tam w dużym mieście takim jak Stuttgart były dosyć stare rozwiązania. No i uważam, że tu Lipsk naprawdę mocno przewyższa Stuttgart, chociaż tam teraz trwają prace związane z też budową jakiegoś niby mini metra, ale tutaj już to jednak jest. Poziom 0. Lecimy na powierzchnię. A ja dziękuję za zobaczenie dzisiejszego odcinka. Króciutkiego. <laughs> Ale może będę częściej wrzucał takie odcinki z serii ciekawostek, bo jest naprawdę w tym mieście dużo do pokazania.
Uzyskano sygnał GPS.
Ausgang Stadtzentrum Heilstraße.
I znowu na powierzchni. Także dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.